E, dziewczynki są miłe, dobre, y, rozmowne i uporządkowane.
To są koleżeńskie, ale czasami potrafią być uparte i kłótliwe.
A także y, są y, mądre.
I
I żartobliwe.
Koleżeński, koleżeńscy i czasem również zabawni.
E, choć są złośliwi, niespokojni, na pewno.
Na pewno są szybcy i mają dużo więcej siły od dziewczynek.
E, ale są też uparci i kłótliwi.
I złośliwi.
I niekoleżeńscy.
Złośliwi i kłótliwi też.
Są, dziewczyny, dziewczyny są jak tutaj napisane Zuśka, akurat byliśmy, dziewczyny są fajne, pomysłowe, spokojne, ładne.
E, tak, kłótliwe, denerwujące, zaczepiają chłopaków.
E, podrywają
Uparte, no podrywają, ja już tak miałem raz.
Ja też, no dużo razy.
I lubią się kłócić z chłopakami.
No.
Chłopcy mają nierówno pod sufitem. Dziewczyny są mądre. No, chłopacy mądrzy, e, zabawni, szybcy, koleżeńscy, wysportowani. No, i zajebiści.
Chłopcy często potrafią być grzeczni, mili, ładni, przystojni. Czasami też mają właśnie złe zachowania.
Ale czasami potrafią być naprawdę bardzo uparci, to nas dziewczyny wkurza.
Dziewczynki są uparte. Dziewczynki mogą czasem być przyjacielskie, grzeczne, odpowiedzialne i miłe.
Są fajni, weseli, silni, na pewno silniejsi od dziewczyn.
Dziewczyny są znaczy mało wysportowane, mają mniej siły od chłopaków i biegają trochę wolniej.
E, dziewczyny są inne od chłopaków. To nie znaczy, że wolniejsze. Te... I, I niektóre ładne, niektóre brzydkie.
Chłopcy są mili, kulturalni, spokojni, grzeczni, a niektórzy są leniwi, niekulturalni, nieporządni, niegrzeczni. Yy, yy, wysportowani są.
Chociaż wszyscy jesteśmy inni, to powinniśmy się nawzajem lubić. I chłopcy, i dziewczynki.
E, piąta C rządzi. To jest najlepsza klasa ze wszystkich.
Nieprawda.
Piąta C jest miła, fajna, y, pomaga innym.
Inteligentna, y, silna.
Tata jest inteligentna, najgrzeczniejsza na świecie, fajnie nas chwalą, że jesteśmy najgrzeczniejsi. E, czasami tam się wtrącamy w bójkę, ale jesteśmy najsilniejsi na świecie.
Dobrze, no to tak, nigdy nie przeszkadzamy na lekcjach ani na przerwie. Nie przyniosłam dzisiaj jeszcze poduszki do szkoły, nie dostałam uwagi, nigdzie.
Jest bardzo fajna, miła, pomaga, ale czasami są e, różne wyjątki.
Potwierdzam.
Się sprzeczki, ale wydaje mi się, że piąta C jest bardzo sympatyczną klasą.
No to i mój nowy przyjaciel Fredzio, uważamy, że nasz, że piąta C jest bardzo wysportowana.
Y, mam wysportowanych chłopaków, dziewczyny też. Y, y, jesteśmy grzeczną klasą. Bardzo. Czasami są sprzeczki, ale tam y, pani się tym y, przejmuje troszkę. A my staramy się y, być grzeczni.
Nasza klasa jest bardzo fajną klasą.
Piąta, e, piąta C wygrywaby mundial w dwa tysiące czternastym roku w Brazylii, wygrywając wszystkie mecze pięć zero.
Nasza klasa jest na swój sposób E, normalna?
Nie bluźnij. No może nie.
No może faktycznie nie.
Ale tylko niektóre są. Takie.
Niektórzy się uczą, niektórzy nie.
No tak jak nie.
Piąta C jest najlepsza.
A,
Jesteś